Siemano kocury, dzisiaj piękny odcineczek. Chcieliście motocykli, to was wysłuchałem i będą dzisiaj motocykle, a mianowicie będzie dzisiaj takie coś. To będzie miało obok coś takiego. Tutaj kanapa jest jednomiejscowa, jak w krosie, a my dzisiaj naprawimy to. No i zamontujemy tutaj fotel i będzie fajnie. Chciałbym powiedzieć jedną rzecz, dość ważną i chciałbym, żebyście się wsłuchali, widzowie, dokładnie. Patrzcie na to. Ten laczek, jak widzicie, jest płaski i możecie nie wiedzieć, co tu się wydarzyło, ale dowiecie się wkrótce w jednym z odcinków serii Kosiarka, traktorek z silnikiem właśnie od C B R-ki. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco, bo naprawdę grube rzeczy nadchodzą. Jak my wpadliśmy na ten pomysł, żeby takie coś zrobić?
Tak, się stała do C B R ka i stał fotel stary, nie? Pomyśleliśmy, ej, czemu by nie zamontować tego do tego?
Fotela samochodowego do tego.
Najpierw był pomysł, żeby to zrobić tu. No nie oszukujmy się, nie będzie to się wtedy dobrze prowadziło, nie?
Mogłoby być ciężko trochę, nie? Dlaczego ludzie jeżdżą na motocyklach na plecaku? Dla przyjemności. A jak chcesz podróżować dla przyjemności, to musisz podróżować wygodnie. Więc co?
Więc to.
Masz tutaj elegancki fotel z oparciem, regulujesz go jak chcesz.
Przód, tył jeszcze.
Przód, tył, możesz sobie oddalić, podsunąć.
Zobacz, że jak jedziesz na plecaku, to nie możesz spać na motocyklu.
No nie, musisz cały czas się trzymać.
Tak, a na tym będziesz mógł.
Podróż będzie przyjemnością.
W sumie to na tym można nawet pracować. Laptop na kolana i jedziesz.
Home office, travel office, journey office. Przechodzimy do y, roboty. Ale ty, jaka rozkmina w ogóle poszła, bo my przygotowaliśmy już tutaj motorek. Postawiliśmy go gotowego do ten. A przecież bez kitu kosz jest zazwyczaj z prawej strony. Z lewej by było ciekawiej, no bo na przykład pasażer mógłby biegi wbijać. No ale z drugiej strony, z prawej jest troszkę bezpieczniej. Bo tutaj z lewej jest łańcuch, więc tutaj wydech jest, więc też gorąco. No i pytanie.
No możesz zrobić, wiesz.
W co lepiej wpaść? W gówno czy w maść? Żeby coś się zaczęło, coś musi się skończyć. Fajny odcineczek to był z mobilną amboną. Po prostu mobilna ambonka dzisiaj dokona żywota, no.
To był zajebisty odcinek.
Mega fajnie się przyjął. Ja w ogóle byłem w szoku. Strasznie małe zasięgi oczywiście, bo zrobiłem sobie przerwę tygodniową i już kurde zostały zasięgi ucięte, a taki fajny odcineczek. Dziękuję wam za całe wsparcie, bo widziałem, że polubiliście kapuchę, co dla mnie wiele znaczy i dla kapuchy też, no. Kapucha się poczuł doceniony.
By, poczułem się doceniony, było mi miło i, i co? No i tyle, jedziemy z tematem. Ale jesteś kurwa...
Ale ze mnie debil. Na szybę stanąłem niechcący.
Jesteś...
Ej, ale ta szyba nie jest wklejana, także wystarczy uszczelkę wyciąć i sobie ją wyjmiemy.
Tak. Dobra, dawaj. Bardzo dobra, jaka to robota?
Dobrze.
Bardzo.
Zdemontowana na pewno. A jeśli Golf zdemontowany, to znaczy, że coraz bardziej legalny. A jeśli coraz bardziej legalny, to znaczy, że ubezpieczenie. A jeśli ubezpieczenie, to oczywiście nasz link w opisie. I tak oto po wejściu w link w opisie, sprawdzeniu ubezpieczeniu na tą Toyotkę wyszło czterysta sześćdziesiąt cztery złote, co z naszym bonusem minus sto pięćdziesiąt złotych daje trzysta czternaście złotych. Chyba spoko deal. A kolejną fajną opcją, z której możecie skorzystać, jest Mubi Garage, gdzie możecie się przejechać autem z floty Panka zupełnie za friko. Aut jest naprawdę mnóstwo, są to osobóweczki, jakieś klasyczki i inne auta, dlatego wbijcie w linki w opisie, skorzystajcie, bo warto, a my wracamy do Cebry.
Ty masz jakiś plan na to.
Tak.
Usiąść tak na pół, żeby fotel się zmieścił tutaj i tyle.
No okej. Tak, tak myślę, że jest okej. Z tej strony bym wypuścił kółko, żeby ono było z tyłu, jakby na wysokości tylnej osi.
Ja bym tak zrobił, żeby było mniej więcej po środku, nie?
A tu?
No, na wysokości silnika, nie tylnego koła. Bo wtedy, wiesz, waga będzie się na kółko waliła, a jeśli dasz ją, żeby było tutaj, no to tutaj nie będziesz miał żadnego punktu podparcia i tu będzie się gniotło. Weźmy może po prostu fotel, przykręćmy do niego te i później obspawamy. Lecimy z tym szajsem, docięliśmy i co? Heftiś?
Hefty się
Dawaj ty heftiś. Zaheftisiasz to? Dobra, już! Patrz jaki fotel cały podziurawiony. Dawaj kurczę, zobaczyli mi. No i dawaj, postaw go. I teraz tak o, cyk. I patrz, ile masz miejsca na nogi, a jeśli chcesz mieć mniej, nie ma problemu, masz mniej.
No. Trzeba wykminić, jak zrobimy resztę. Najważniejsza część to teraz kółko.
Że z C R-ki wrzucić?
Kółko.
Crossowe?
A czemu nie? Szkoda, jakby się zniszczyło.
To ma się zniszczyć, raczej się nie zniszczy. No to co, bierzemy? Możemy wziąć. Ho, ho, kurde! Ej, i z, czekaj, muszę odejść i sobie to zwizualizować. Ej, to będzie w kij wysoko!
No to git chyba, nie? Terenowa.
Tak, o, no jeszcze wyżej trzeba. I na takiej wysokości myślisz, że to będzie? Wyżej będzie!
Tak, o zobacz, idealnie.
No nie, wyżej! O kurna! Ja pierdzielę, w ogóle crossowa trajka. To jest właśnie to, co ty chciałeś yy, osiągnąć. Pamiętasz, mówisz taki do wyścigów crossowych jakby. Muszę ci pogratulować, bo pomysł jest zacny.
Dobra, dzięki. Szefie. O, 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 o. Jak to będzie frygać, to hit, nie? Dobra, kręci się, chyba więcej nie trzeba.
Jak się kręci, jest dobrze. Ej, mam trzy punkty mocowania. Tu pyk przyspawamy, tu pyk przyspawamy i tu py- pyk przyspawamy. Dawaj, spawamy, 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 spawamy. Dlaczego ze wszystkim tak jest, że to zajmuje tyle czasu? Z amboną dwa czy trzy dni, a miał być jeden. Przecież to pospawanie kilku rurek w górę. I tak samo z tym. No i zobacz, jaką tu konstrukcję już wydumaliśmy, ale kurde nadal trochę się ugina. No generalnie, no co, gibie się, nie? Kapucha, co ty uważasz o tym wszystkim?
Honda dzisiaj wygrała.
A. Godzina dziewiętnasta dwadzieścia siedem, na dzisiaj kończymy yy, i wracamy już kolejnego dnia, jak będzie to zrobione i poprawione to, co ma być poprawione, także ją.
Day two.
Nic tutaj nie zobaczysz oprócz tego, że już skończony jest wózeczek z cebry i zaraz będziemy go testować. No teraz jest w kij sztywno, nie? To ko koło zobacz, jak jest sztywno. Wiesz, i ono się nie gibie i nie będzie, nie będzie tutaj haczyło, co nie?
Kurde, no nie jest spoko.
Ale zanim przejdziemy, muszę ci po prostu coś pokazać. Nagrywamy to wtedy, kiedy jeszcze nie wyszedł odcinek. A ja już nagrałem odcinek z pokazania tego sprzętu, ale ty go nie widziałeś. Powiem ci tak, ten sprzęt będzie mocny.
Kurki.
Czego się spodziewasz?
Widziałem haczyk i tylną oś jak w kładzie trochę.
Widziałeś haczyk na Instagramie naszym, na którego zapraszamy, bo tam wbijamy czasami z fajnym info.
Tak, tak. Albo Albo to będzie jakiś kład, albo jakieś takie bagi, nie?
Pagi?
Chociaż widziałem dwie deski w Vito, a bagi raczej byś nie wsadził do Vito, więc to może być kład.
Jesteś gotowy?
Ja jestem gotowy i to pewnie...
Odwróć się, odwróć się, odwróć się.
Dobra, ja, ja jestem odwrócony.
Odwróć się. Czekaj, otwieram. Czekaj. No i patrz, patrz.
O, fuck!
Fuck!
Człowieku! A ty jeszcze w Pit Viperkach, człowieku!
Oh fuck!
Ameryczka, Ameryczka full, nie?
Oh fuck! I to jej!
Ameryczka full! Normalnie śmigam. Do góry jedynka i możesz jechać.
A ile ma biegów?
Yy, pięć.
Ja pierniczę, ale zajebiste!
Zawaliste, nie? Ale...
Gratuluję, gratuluję.
O, ale mocny temat, nie?
Ja! Ja pierniczę, ale sztos, człowiek!
Chodź się karniesz, zanim przejdziemy do cebry.
Ale sztos, ty!
Chyba mu się spodobało, no. No ale stary, to jest... On też jest, człowieku, fanem C-Boysów, on też jest fanem Whistling Diesla, widział te sprzęty, a jednak wiesz, w życiu tak na co dzień nie spotykasz takiego czegoś, nie? No, wrzuć dwójkę i zakręć bączka.
Nie, bo się wywali na bok.
Dawaj, dawaj! Chłop się cyka, chłop się cyka, bączka zakręci.
Ej, to się wydupcyć na bok może.
No może, może. Dlatego to jest najniebezpieczniejszy sprzęt. Patrz, pokażę ci coś?
W ogóle.
Patrz. Masz schoweczek.
O kurde.
A, właśnie, patrz na to.
Lampa z przodu jest.
No jest, ale patrz.
Pilana. O fuck!
Człowieku, i stawiasz i sobie, człowieku, oświetlasz normalnie.
I działa czy nie? Jo! Ja pierniczę, ale sztos!
Przejedź się. Pajek leci, pajek leci, pajek leci.
Przejechać się tym czymś takim to w ogóle, wiesz, takie małe marzenie było, nie? No oglądałem się tych gówien już nie raz w Stanach i jak C-Boysi tym jeżdżą i tak dalej.
Tak, prawda.
No kurde, no jakiś sztos, jakiś sztos.
To prawda. A wiesz, jak na gumie lata fajnie?
No daj zobaczyć.
Normalnie stań na tej klatce z tyłu i poderwij, człowieku, bez hamulca, normalnie samym gazem. Mocno! Ale mocno, śmiało! Ale śmiało! Do pionu! Jeszcze! No, widzisz, teraz tak! Musiałem mu przycisnąć tego, kurde. Kładzisza chciałem powiedzieć, kładzisza, ale to nie kładzisz.
Nie, no ten, ten świat jest cudowny.
Do pionu! Jeszcze wyżej, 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 wyżej! <laughs> Zobacz, że kurde, przerzucamy się na trajki chyba. C B R ka, jakby nie patrzeć, też jest tricycle teraz.
Jest. Ciekawe, czy też będzie taka wywrotna.
Sprawdzamy? To lecimy.
Klapsów dostałeś, będą pisać Wyobraź sobie silnik C R pięćset tu.
Dostałem, dostałem. A! To byłby do kwadratu niebezpieczny.
Jak szybko chcesz zginąć, tak.
Jak szybko chcesz zginąć.
<laughs> Czy potrzebujesz zginąć?
<laughs> Trajka, trajka z silnikiem C R pięćset.
Siadaj, chłopie, jedziemy. Ty też jedziesz czy nie?
We trzech, stary, to ma, ma siły. Dawaj, no.
Trzymajcie się mocno. <laughs>
Wow! Ja pierdzielę, co jest, kurde?
Mocne to było, to było mocne teraz.
Weź przez tamte krzaki przejedź, od tamtej strony. Przejedzie, myślisz? Dawaj! Dawaj, przejedzie!
Idzie. A! Czekaj! Tego się nie spodziewałem. Jak mam być szczery, to tego się nie spodziewałem, stary. No i zaskoczyliście mnie, ostro mnie zaskoczyliście. No ja jestem, kurde, no podjarany jestem, co dużo mówić. Mocny sprzęt fest.
Dobra, stary, nie ma co gadać.
Ustawiamy i jedziemy.
Odpalamy i jedziemy po cebrę. Temat jest taki, że zmieniamy oponkę, bo tamta była płaska, jak widzieliście wcześniej. E, a dlaczego płaska, to jeszcze zobaczycie. No ale trzeba założyć po prostu tą, e, żeby coś tam darło. No skoro tutaj mamy praktycznie świeżą oponkę, a tutaj mamy taką no już niekoniecznie świeżą, ale jeszcze trochę jej jest, no to fajnie by było to wykorzystać. Dlatego załóżmy i jedziemy na przejażdżkę.
O?
No i dobra. Patrz, teraz to na tym będzie grzebało. Montujemy i odpalamy.
Tak. Ale...
Ej, ale patrz, szyb, szybka zmiana koła. Cyk, cyk. To co, ty jedziesz? No to dobra, dawaj mi aparat i jedziemy.
Tak, ja pierdolę.
O, ale wygodnie na fotelu. Ej, jest całkiem komfortowo. Ej, zawaliście, jest komfortowo, fest. Weź odkręć.
Stary, normalnie kierownica automatycznie ci idzie do lewej, a motor tak się ustawia. Bo wiesz, tam ogranicza ci cały czas stoi tam to koło, nie?
<laughs> Jeszcze na motocyklu tak komfortowo nie jechałem. Nie, ale chodzi o to, że jest niedokręcony. No z tej strony w ogóle nie jest dokręcony. Tutaj się trzyma? Nie, tutaj też słabo. Dobra, do góry nie poleci. Ej, ale przecież jak na fotel usiądziesz dupą, to nie poleci do góry, będzie się trzymał, więc co z tego?
No jaki?
To jest właśnie ten problem, który jest dla ciebie lepszy.
Kurde, no to zależy do czego, nie? To trzeba właśnie wybrać, bo zobacz, tym stary we dwójkę komfortowo nie będziesz podróżował. A tam, chłopie, fotel, kierowca też siedzi, powiedzmy, wygodnie, nie?
Można powiedzieć, że to jest turystyk. Bo normalnie, człowieku, pasażer siedzi sobie mega wygodnie i to jest Honda z koszem, można powiedzieć. To jest Honda C B R.
B jest nieme. Muszę normalnie kontrolować cały czas, chłopie.
Ja pierdzielę. Odkręć. <laughs> Ja pierdzielę! Ale czuć jak ściąga ją!
Człowieku, normalnie ja kontruję od razu.
<laughs>
Zobacz, jak rzuca samemu, bo we dwójkę to inaczej będzie niż samemu.
Wow, ja pierdzielę! Bokiem idzie! <laughs> Odkręcam i momentalnie staję bokiem!
Jak to kurde tańczy, chłopie! Ej, zobacz, ale nawet na ślad, nie? Gdzie on dodaje gazu i zobacz, że go ściąga w tamtą stronę od razu, a ja o tak kierę trzymasz, kontrujesz, o cały czas kontrujesz. To on kółko w powietrzu ma? Tak, kółko w powietrzu leci. Ale mocne, dawaj, dawaj w drugą stronę, w drugą stronę.
Tym się tak dziwnie jeździ. Ale wydaje mi się, że jak we dwóch jechaliśmy, to chyba trochę lepiej, co? Czy nie?
No nie wiem, no więcej trakcji ma, ja też nie odwijam jakoś ostro.
O tutaj chcesz bączka? No to dawaj! Dawaj, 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 dawaj! <laughs> O nie! O tutaj zaorał chłopa! O, o, o. Daj mi się tym przyjechać, ale z tobą.
Dobra. Nie.
Tak, będzie dobrze. Jak jest?
Ja pierniczę!
<laughs> Patrz, jak się bączki kręci! O, o, o kurde!
Ja specjalnie chciałem zeskoczyć, żeby ten drut nie pójść i się odbić nogą.
Ja pierdzielę!
Jaki łeb!
Siadaj tu!
Koło się wygięło fest już teraz.
No nie wygięło się nic, dawaj!
Ej, czekaj, stój, stój, stój! Ja wskoczyłem na ramę i coś się zsunęło, czekaj.
O kurde!
O kurna.
O kurde!
Nie mamy trzymania z dołu w ogóle.
Patrzcie, urwało gówno!
<laughs> O fuck!
Ja pierdzielę, ej, ale patrz, to wyrwało cały kapsel. Tutaj była taka jakby zaślepka z gwintem.
Tak, no.
O kurna, ej, a weź usiądź.
No zobacz, patrz, co się dzieje, stary.
No i co? Opierasz się na tym.
Kurde. No nie wiem.
Zawaliście jest. No stary, ale zawaliście jest. Chyba że pojechać i tutaj jakąś rurę wspawać, no.
<laughs>
Wtedy będzie na tej się trzymało.
To...
Ej, kurde, czyli jednak zrobienie takiego kosza bocznego to nie taka łatwa sprawa.
Nie, nie taka prosta sprawa, no a my i tak się męczyliśmy długo.
Siadaj. Nie sraj się, tuż wiesz, żebym cię nie skrzywdził. Tak. <laughs> Jak się jedzie, fajnie?
Spoko. Tak ogólnie jak jedziesz, tak wiesz, takim tempem właśnie spacerowym, to jest zajebiście.
<laughs> To jest...
Powoli, kurwa!
Co, fajnie!
Pomału!
<laughs> Ona coś jechać nie chce.
Zaciera się może, albo wachy.
Myślisz, że koniec wachy?
Myślę, że tak, bo długo. Patrz, ile nią jeździmy, a wiesz, a nie dolewałeś ani razu. No wachy nie ma, bo zobacz, że jakby się zacierała, to już by stanęła.
Ty no.
A zajrzyj ile ma, zajrzyj ile ma od, odkręć. Standardowo, kurde, akcja, że się kończy waha. No nic, człowieku. No sucho jest, kurde, a ty o, bo się zaciera.
<laughs> Ja pierdzielę, ale susza. Chodzi mi o to, że zobacz, jaki to jest zawalisty sprzęt użytkowy. Idealne rescue. Stary, bo zobacz, że tym wjedziesz też w głęboki teren. W krzaki jakieś większe czy coś. A samochodem niekoniecznie, nie przyciśniesz się przez na przykład jakieś drzewka i tak dalej. Ma bagażnik, robisz o tu, cyk. O i patrz, i na haczyk, stary!
Jadę.
Patrz, ile to ma ciągu, stary. Normalnie na haku ma no z trzy stówy. No bo to waży co trzy stówy? Z cztery. Ważymy razem ze sto pięćdziesiąt kilo, plus motor waży ze sto siedemdziesiąt, plus ten stelaż cały waży z czterdzieści pięćdziesiąt. Stary, i patrz, radzi sobie. Wiecie, na jaki pomysł wpadłem? Pasem to spiąć. Po prostu do tej rury tutaj do góry. I będzie dobrze.
No, ej, dawaj, będzie szybko, szybko i wygodnie.
I Stary, to jest szybko i średnio, czyli po naszemu. O, stary, teraz jest solidniej niż było.
No człowieku.
Patrz.
No chłopie, no i czego?
Masz wody chciałeś. Woda mleczna. <laughs> Proszę.
dwa procent kamienia. Halo. To nie za dużo. O, starczy! <laughs>
Nie ma co marnować. A jak się skończy, to trzeba będzie spuszczać.
Spuścimy tak czy siak.
Ghost Rider! Ghost Rider! <laughs> O, o, o!
Co za łeb! Co za łeb! Patrz, on na przy siura nie wróci. Co za debil!
Ej, ale to jest takie mocarne te jeżdżenie! Nie! Patrz na koła oba! Człowieku! Ej, ona stoi! Patrz! Ona nie stoi prosto, tylko oba koła są tak! <laughs> Ja pierdzielę!
Nie?
Ej, ale wiesz co bym jeszcze jedno sprawdził? Jedna rzecz, trzeba sprawdzić.
No.
To, to i to. Wiesz co to znaczy? Że to jest motocykl crossowy.
Terenowy.
Terenowy.
Ja bym to sprawdził.
Czy na pewno jest terenowy? Lećmy. Patrz, jesteśmy na miejscówce terenowej. Mamy błotko. Może nie jest jakieś mega duże, ale trzeba stestować terenowe możliwości tego gówna, no. Co ty prowadzisz?
No, siadaj.
I tutaj w błoto się wpieprzasz?
No, no siadaj. Chciałeś we dwójkę to sprawdzić, to siadaj.
Nie, no dobra. O, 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 już, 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 już.
Czekaj.
Właśnie musisz na bok, ja też muszę na bok. O, o, o.
Rób mi miejsce, rób mi miejsce, rób mi miejsce.
Tak, tak, tak. O, jak błotem wali! <laughs>
Zakopaliśmy się, słuchaj!
Kurna, kij z tym, że się zakopaliśmy, ale...
Nie widzę, zaparowały mi okulary, bo woda poszła do wydech. No.
Wyjedzie? O, dawaj, dawaj, dawaj.
A!
Ale dobrze, już wyjechał. <laughs> Jakoś sobie radzi. Kurna, stary. Trochę się zmoczył. Łun. Powiem ci tak, gdyby ten kosz był trochę sensowniej skonstruowany, to by było top, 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 no nie? A tak, no to widzisz. Dawaj przez błoto, dawaj tędy! Poszedł! A kurde! Dominik, jak tam żyjesz? O kurde, ale dałem! Jak tam nóg nie pozdzierałeś? A tam, to?
A to to już dawno było. Ja stopkę mam.
Dawaj o drzewo, kurczę. A jaka stopka, ty! Dominik mówi, patrz, mam stopkę i wyciąga z plecaka. Człowieku, pieniek jaki.
Ja pierniczę. Ale grubo, Dominik.
Ej, i co powiesz, Dominik, o sprzęcie?
O kurde, fajny.
Mocny, nie? Dawaj, zamiana.
To było to.
Teraz ty pakujesz się na fotel, a ja na cebrę.
Tak, o!
Człowieku, bo tu błotnika.
O! O! Dawaj, dawaj, dawaj!
O!
Ale my poszli śmiało!
Ja pierdzielę!
Śmiało!
Dobra ocena, kto gorzej wygląda!
Ja pierniczę.
No ty. Kto ty?
<laughs> Co, co ty?
Ja, czyli kto? O kurna!
O, obsrany gówno.
Jak dupa w błocie!
Ale jak my poszli!
Ej!
Wyciągarkę zakładamy, jedziemy w rajd. A wyobraź sobie.
Niby ten laczek jest zjechany, ale sobie mega dobrze radzi w błocie.
No, grzebie, grzebie, grzebie ostro.
Dowiedliśmy, że jest to sprzęt terenowy. Niby ma kosz boczny, ale jest nadal wciąż terenowy.
To jest To miało być do wygodnego podróżowania. Ten fotel, po to pchaliśmy ten fotel, żeby było wygodnie, nie?
Dokładnie.
I zobacz, udowodniliśmy to, że jest wygodnie, bo jak jedziesz tak dwójeczko, trójeczko sobie, wiesz, wolnym gazem, to jest kurde naprawdę komfortowo tutaj. Co?
Wiem, czego jeszcze nie sprawdziliśmy.
Czego?
I musimy to sprawdzić teraz.
Co?
Jak to sobie radzi w lesie. Tak, tak.
Jedziemy na poligon.
Jesteśmy na polu i zobacz.
Przeczowy.
Sprawdzamy właściwości przeprawowe.
Wiadomo, że między drzewami to nie jest aż takie zwrotne, no bo to jednak jest, wiesz, sportowe.
No jednak ścigacz, który ma duży promień skrętu, no i ma też ten jakby mały.
Mały. Ma promień, tak, duży, promień duży, promień duży, ale mały skręt.
Nie no, promień ma duży, ale mały skręt.
Tak. Tak jest.
Więc kurde no... O kurde, jaka oponka dogrzana. Ociera tutaj już. Także ostatnie tchnienia, ale musimy z niego wycisnąć ostatnie soki. Je, o, o kurna! Wow! W lewo, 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 lewo! <laughs> Nie ryj pole, gdzie posionym? Nie posionym, ej! Dawaj, we wróg, we wróg, we wróg, we wróg. O kurde! Jak to przyspiesza! Ja! Jak to przyspiesza!
Ja pierniczę.
Ja pierdzielę!
Ale zapędza się fest, co?
Kurna, stary, jak to, jak to przyspiesza!
To jest jedynka, stary, taka.
O!
Ale patrz, jaka sznita!
Stary mnie zabije za <laughs> takie coś!
Ja nie chciał.
Chłopie!
Ja nie chciał.
Siadaj, ja cię przewiozę, bo powiem ci na tym, to wrażenia są kozackie.
Nie. Jak ty mnie przywieziesz, to ja nie chcę.
Dawaj, siadaj!
O!
Co jest?
O, nie wypadnę.
Nie wypadniesz!
Wypadnę.
Się nie tykaj!
Ja pierniczę.
Człowieku, chłop jaki obsrany! Dawaj, ja cię tak przewiozę!
No chłopie, jak ty jeździsz jak dzban. Dawaj, siadaj, no siadaj.
No ale już mnie woziłeś!
Siadaj.
Dawaj jeszcze raz!
Nie, siadaj. Nie, no dawaj, ja tak...
Złapiesz się mnie za rękę, będzie dobrze!
Ja tak szybciej cię przewiozę, ja cię powoli woziłem, no ej, patrz, patrz, ej, patrz jaki gość.
Dawaj! Złapiesz... Złapiesz się za rękę, będzie...
Patrz jaki gość, patrz jaki gość.
Dawaj! Papier, kamień, nożyce.
Nie, bo gadasz na mnie, gadasz na mnie, ja ci to udowodnię.
Dawaj!
Siadaj. Bo ty kurde widzisz, tu szukasz kogoś, to ci będzie siedział, ty będziesz sobie odwijał, o, jak szef. Siadaj. I ja teraz odwinę i zobaczymy.
Papier, kamień, nożyce.
Nie, o co, patrz, ale kurde kombinuję, nie?
Dobra, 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 masz, masz, masz.
Ale kombinuję. Siadaj, siadaj, siadaj.
Siadam, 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 siadam.
Siadaj.
Ja pierdzielę! Ja! Ale dałoby się szybciej. <laughs> Dawaj, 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 dawaj! Ognia!
Odkręcaj to! Odkręcaj! Ej, stary!
Ty! Od, pod takim skosem motocykl jest.
No stary, to już...
Stary, to już, to już nie wytrzymuje, zobacz tutaj, patrz! Zębatka już jechała po tym, patrz! Jak tak przechylasz?
No już, już ten.
Już zębatka napierdziela, o kurna, mocne!
Bo, ale to...
O, jak to się wyrwało już! Patrz, jaki motor przekoszony! Połóż go! <laughs> Kurna, ile mam krzaków! Ej, mam, mam jakieś tutaj na mordzie?
Ja mam na pewno.
No człowieku, ile tej trawy!
Macie we dwóch.
Ej, kurna! Podobało mi się to! Dobre to było, stary. Dzięki.
Gratulacje. Dobry.
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i subujcie!